Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Zatem zaczynamy. Dzisiaj poranny rozruch na takim materacu składanym trzyczęściowym, żeby można było lepiej usiąść wygodniej. Jeżeli ktoś siedzi na krześle, jest bardzo dobrze, jeżeli ktoś siedzi na łóżku, jest bardzo dobrze. Kolana zróbmy sobie w ten sposób albo w ten sposób, jak komu jest tam wygodnie. I zaczynamy skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Pochylenia głowy do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Super. Pochylenia głowy po skosie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I pochylenia głowy po skosie w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. I rysowanie uśmiechu na klatce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Odchylamy głowę lekko do tyłu i skręty głowy lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Unoszenie barku do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Bark do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim i zapraszam do wspólnego porannego rozruchu. Unosimy oba barki do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oba barki w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeden bark do góry, drugi do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ręce kładziemy na kolana, na zewnątrz i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Teraz na klatkę. Tutaj na barki. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. I sześć. 7, 8, 9 i 10. Świetnie. Unosimy łokieć do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugi łokieć. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oba łokcie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz ręce za głowę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zakładamy jedną rękę za głowę, odchylamy łokieć do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I zmiana ręki, drugi łokieć do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I jeszcze raz za głowę. Oprostujemy łokieć w sufit. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I zmiana.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Oba łokcie za głowę i odchylamy łokcie do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I prostujemy obie ręce w sufit. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I łokieć do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I drugi łokieć do kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I takie ćwiczenie dla panów, piłowanie, tutaj piło i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I druga strona i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Fantastycznie. Ręce teraz z boku i przenosimy nasz tułów w prawą i w lewą stronę. Podpieramy się rękoma, amortyzujemy ruch. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I teraz skręty tułowia w jedną stronę i w drugą stronę. Czyli jedna ręka przed, druga z tyłu. I tutaj staramy się tułów trzymać w miarę prosto. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Świetnie. I skręcamy, podpieramy się z tyłu, skręty obu nóg w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Teraz w tą samą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A zobaczcie, ja mam tutaj nisko materac, w związku z tym staram się nogę postawić na materacu. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To osoby, które dadzą radę postawić stopę tutaj na materacu, kolano do boku i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 20. I druga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Super. Rozluźniamy wszystko. I teraz obie stopy w pachwinę. Możemy tutaj trzymać się za stopy, żeby nam nie uciekały do przodu. I tak samo motylki. Staramy się obiema nogami, dwoma kolanami dotknąć tutaj podłoża. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Teraz spróbujemy zrobić takie ćwiczenie. Wyprost nogi w kolanie i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i druga noga to samo i raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I spróbujemy teraz taki hardcore, można powiedzieć, obie nogi 5 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i ci, co dadzą rady jeszcze, to jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Świetnie.
No to było takie dość zaawansowane ćwiczenie, więc teraz odpoczniemy troszkę i 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. I to było ostatnie ćwiczenie w dniu dzisiejszym, dzisiejszym porannym rozruchu. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia. Wszystkim miłego dnia życzę. Co się tutaj tak napisali. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiam oczywiście wszystkich, którzy mnie tutaj oglądają i ćwiczą razem ze mną. Dziękuję wszystkim za polubienia, za lajki. Kto nie da łapki w górę, to jeszcze proszę łapkę w górę. Kto jeszcze nie subskrybuje, to proszę subskrybować mój kanał YouTube. Dziękuję tutaj na TikToku za serduszka. Dziękuję za obserwacje. Dziękuję za diamenty. Także do miłego zobaczenia w następnej gimnastyce porannej.